Na tym filmiku chcę Wam króciutko przypomnieć w zasadzie to, co już wcześniej omawialiśmy, czyli ścieżkę kształcenia. Jak po kolei można wybrać sobie szkołę i, i co nam to daje. Więc tak, wychodzimy oczywiście ze szkoły podstawowej, tak jak Wy, za chwilę ją skończycie i macie do wyboru w zasadzie trzy szkoły. Tu są pokazane cztery, aczkolwiek nas interesują te trzy, czyli szkoła branżowa pierwszego stopnia, liceum ogólnokształcące oraz technikum. Po reformie jest to o rok mniej więcej dłużej, czyli szkoła branżowa ma trzy lata, liceum cztery, a technikum pięć, co w zasadzie zostaje mm, też zmienione o rok. I teraz tak, jeżeli kończymy technikum i liceum, czyli mamy za sobą maturę, to możemy od razu śmiało pójść na studia. Właśnie to jest warunek pójścia na studia, że potrzebujemy maturę. Jeżeli decydujecie się na szkołę branżową pierwszego stopnia, to sama szkoła, ukończenie tej szkoły nie umożliwia Wam pójścia na studia, ponieważ tutaj nie ma matury. Tutaj na koniec zdaje się egzamin tak zwany czeladniczy, który daje Wam zawód. Macie pewien fach w ręku, możecie spokojnie tytułować się, że jesteście na przykład, nie wiem, fryzjerem, że jesteście mm, mechanikiem, aczkolwiek y, nie macie matury. Natomiast jeżeli wybierzecie tą szkołę, to możecie później pójść do liceum ogólnokształcącego, ogólnokształcącego dla dorosłych albo wybrać szkołę branżową drugiego stopnia i tu już później macie maturę, więc możecie po tej edukacji, tym etapie edukacji pójść na studia, jeżeli macie taką ochotę. Natomiast w zasadzie po każdej szkole możecie pójść do szkoły policealnej. Oczywiście po ukończeniu technikum, liceum oraz liceum dla dorosłych, czyli jeżeli wybierzecie tą drogę od branżowej do liceum. Możecie pójść do szkoły policealnej i tam też szlifować swój zawód, kształtować się. I dodatkową opcją, która podnosi kwalifikacje zawodowe jeszcze bardziej, są różne kursy kwalifikacyjne, różne kursy zawodowe. Możecie je osiągnąć tak naprawdę w różny sposób. Trwają one też bardzo, bardzo różnie, w różnym czasie, zależnie od, od tego, jaki to zawód, jaka to jest specjalność, specjalizacja, także to jest kwestia po prostu wyboru. Ale taki kurs możecie sobie zrobić zawsze po każdej szkole. To są kursy uzupełniające, więc dla każdego są drzwi otwarte. I tak, moi drodzy, kształtuje się właśnie ta ścieżka kariery zawodowej, może jeszcze nie kariery, na razie kształcenia.
Chciałam Wam przypomnieć o tym, żebyście mieli pewność, gdzie możecie pójść i ile czasu to trwa. Oczywiście, jeżeli wybierzecie sobie jakiś zawód, to musicie sprawdzić, na jakie etapy kształcenia jest potrzebny. Czyli jeżeli ja wybiorę sobie, że chcę być, załóżmy, fryzjerką, to wiem, że mogę tą, ten zawód zrealizować zarówno w szkole branżowej i dostać zawód fryzjera, mogę też w technikum coś takiego zrealizować. Jeżeli chodzi o studia i o liceum, nie ma czegoś takiego jak profil, chyba że są profile fryzjerskie, ale to też nie daje nam kwalifikacji do wypełnienia tego zawodu. Natomiast jeżeli wymyślę, że chcę być psychologiem, załóżmy, wtedy wiadomo, że muszę ukończyć szkołę wyższą, pięcio, pięcioletnie studia jednolite magisterskie, dlatego patrzę sobie, którędy będzie mi łatwiej się poruszać. Czyli mogę sobie wybrać technikum, gdzie będę miała na koniec zarówno maturę, jak i konkretny zawód, jaki sobie wybiorę. Więc idąc dalej na studia, już jeden zawód mam, powiedzmy w rękawie, a teraz szkolę się na drugi. Albo mogę pójść, bo powiedzmy nie chcę innego zawodu, więc ten rok dłużej mnie nie zbawi. Dlatego wybieram liceum ogólnokształcące o jakimś już konkretnym profilu i ciach, później sobie idę już na studia i realizuję swoje kwalifikacje zawodowe. Te informacje są na, również na tej stronie z O R E, także jeżeli chcecie się zapoznać, wczytać bardziej, to Was serdecznie do tego zapraszam.